I got this weight on my shoulders slowing me down. I don't know how it came about. And why the world is spinning faster every night. I feel I'm stuck in reverse somehow. But it ain't no one's fault that I am stuck.
Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Minęły 2 tygodnie naszego ślubu, a my nadal nie odebraliśmy z urzędu aktu ślubu. <laughs> Chyba tak to się nazywa. Właśnie, słuchajcie, czekam na Jurija, bo poszedł do Lidla coś kupić do jedzenia, nie wiem w ogóle. Aha, bo on nie jest śniadania. Ja też nie jadłam. Także za chwileczkę jedziemy właśnie po ten akt, a przy okazji muszę wymienić oczywiście wszystkie swoje dokumenty. Paszport, dowód i prawko. Mam nadzieję, że uda się to szybko załatwić, bo za miesiąc lecimy do Dubaju, potem na Ukrainę, także potrzebny mi jest paszport i zaraz, słuchajcie, idę robić zdjęcie, stąd ten make-up i włosy, ponieważ chcę mieć w końcu ładne zdjęcie do dokumentu. I teraz dajcie znać w komentarzu, czy udało wam się kiedyś zrobić ładne zdjęcie do dokumentu. Jedyną osobą, która ma przepiękne takie zdjęcie, jest Zola. Po prostu to jest hit, naprawdę. Ona ma najładniejsze zdjęcie do dowodu, jakie widziałam. Te zdjęcia są tak jak z kartoteki, po prostu zawsze trzeba, wiecie, takie zbliżenie i ja mam wtedy twarz jak księżyc w pełni, więc mam nadzieję, że dzisiaj się uda zrobić ładną fotę. A jak się nie uda, to trudno, to będę miała brzydką. Najważniejsze, żeby mieć dokumenty, bo inaczej nigdzie nie polecimy. O Boże, serio?
No.
Taką bułę będziesz jadł?
Już jem.
Jury się śmieje, że wszystkie pieczątki mi przypadną. A trochę ich tu mam.
Marrakesz. No masz Ukrainę, masz 3 razy, 4 razy.
Kurczę.
4 razy na Ukrainie byłaś. Marrakesz.
I 2 razy w Maroko.
No, uwaga.
Stanów tu nie mam, kochanie, bo ten w starym paszporcie miałam, no.
Starym.
Ja paszport wymieniałam przed...
Ale jeszcze mieliśmy coś, zaczekaj.
Co to?
Patrz, Republika Dominikana.
Dominikana. No i przypadną pieczątki, więc trzeba będzie nazbierać nowych.
A to co jest? Republika. Trzeba dużo będzie polatać, żebyś miała.
Dobra, lecimy. Zobaczcie, kurczę, naprawdę uważam, że jest całkiem okej. Lecimy do urzędu. Muszę się przyznać bez bicia, że zachowałam się jak mój mąż, czyli byłam zła, bo byłam głodna. Widzisz, jak ja z tobą mam? Ogarnęliśmy wszystko, znaczy nie wszystko, prawka nie. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli chodzi o prawo jazdy, to jest rejonizacja. I tak będzie trzeba jechać na Bemowo. Na Bemowie w ogóle jest bardzo fajny urząd, są przemiłe panie, ale jest dużo ludzi. Teraz wracamy do domku i ogarniamy, bo dzisiaj przed nami fajny dzień, dzisiaj mamy gości, ale to powiem wam, jak będziemy w domu.
Moja żona jest wycieńczona dzisiejszym dniem.
Ja nie lubię urzędów, one na mnie działają jak płachta na byka.
Ale możemy skręcić tutaj w prawo? To jakoś dzisiaj dziwnie chodzisz, wchodzisz mi cały czas pod nogi.
Powiem wam tak, dzisiaj rano coś mnie po prostu bardzo rano zdenerwowało. Byłam strasznie zła i dopiero teraz jak zjadłam, to jestem mniej zła. Wróciliśmy do domu i jakoś praca mnie tak wciągnęła, że jest wieczór. <laughs> I nie zdążyłam nic zrobić. Ale muszę wam o czymś powiedzieć. Jak pewnie wiecie, mamy większość takich sprzętów domowych z AliExpress. Mamy szczoteczki soniczne, irygatory, 2 odkurzacze. Co jeszcze mamy? Coś jeszcze na pewno mamy. No nieważne. Redroad zorganizował dla was konkurs. Co jest fajne w tym konkursie, nie musicie niczego kupować, wystarczy, że zaprojektujecie swój odkurzacz. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, w jaki sposób taki odkurzacz możecie sobie sami zaprojektować.
Ale powiem Wam najpierw o nagrodach. Nagrodą główną jest MacBook i to nie byle jaki, bo Pro 13. To jest dokładnie taki, na którym ja właśnie teraz pracuję. Polecanko, bardzo fajny. Dodatkowo macie też hulajnogi, odkurzacze, nasze szczoteczki Oclean, które mamy w domu, jesteśmy z nich bardzo zadowoleni. I jedyne, co musicie zrobić, to pokolorować ten odkurzacz, zarejestrować się do konkursu, udostępnić zdjęcie w waszych mediach społecznościowych. Tutaj już są projekty innych, można je przejrzeć. Ten mi się bardzo podoba, taki fioletowo-miętowy. Tutaj macie ten odkurzacz i po prostu możecie sobie go pokolorować, każdy fragment. Uuu, nawet z takimi szczegółami, zobaczcie. Także wybieracie sobie kolory każdej poszczególnej części tego odkurzacza właśnie tutaj. Zasady są naprawdę bardzo proste, fajne nagrody do wygrania. Tak jak wcześniej wspominałam, nie musicie tego odkurzacza kupić, wystarczy, że po prostu go zaprojektujecie i podzielicie się tym na swoich mediach społecznościowych. Zasady konkursu i wszystkie szczegóły macie w opisie tego filmu. Wy też bardzo często pytacie nas o linka do szczoteczek naszych sonicznych. One są również z Ali i to jest firma Oclean. Także wystarczy, że sobie wpiszecie na Ali, na pewno Wam się od razu wyszuka. Ja teraz wychodzę z domu, lecę na szybkie spotkanie, wracamy, sprzątamy, ogarniamy i dzisiaj mamy taki wieczór z przyjaciółmi, ponieważ dzisiaj jest pierwszy odcinek Top Model. Ja uwielbiam ten program. Dajcie znać w komentarzu, czy oglądacie Bengal. Za robotę byś się Bengal wzięła, nie tylko jesz i miauczysz. Zobacz, on już jest na moim miejscu. Misiu, ja tu siedziałam. On zawsze to robi, wiecie, jak tylko wstaje z krzesła, to on po sekundzie jest na tym krześle. Juri będzie dzisiaj robić pizzę i będziemy mieć taki wieczór z przyjaciółmi. W ogóle kurczę fajnie, bo zauważyliśmy, że odkąd się tu wprowadziliśmy i mamy duże mieszkanie, znaczy dlatego duże, dla nas spore, to cały czas są u nas goście. Ja uwielbiam mieć taki otwarty dom i kocham, jak do nas przychodzą ludzie. A ty?
Też.
Słuchajcie, miałam już wychodzić z domu, <laughs> ale mój mąż zrobił mi niespodziankę i przed chwilą powiedział mi, chcesz ty powiedzieć? Że lecimy do Grecji. <laughs> Zaraz.
Szybki tripik.
Juri stwierdził, że skoro nie lecimy teraz w podróż poślubną, bo tak podjęliśmy taką świadomą decyzję, że to nie jest odpowiedni moment. Ja wam w ogóle zaraz powiem dlaczego, bo sporo z was to pyta. To zabieramy do Grecji, na Rodos. Ale super, ja tak kocham Grecję. Jezu, uwielbiam, słuchajcie, ja do Grecji. Jeszcze z moją, pamiętam, mamą i tatą latałam, taki mam sentyment w ogóle, uwielbiam Grecję. Nigdy nie byłam w Atenach, ale w ogóle jakoś tam mnie nie ciągnie. Za to wyspy, kozak. Cieszę się. Ale się cieszę! Zajebiście. Dzięki, mysza. Ale mam męża, muszę wam powiedzieć. Daj buziaka. A tak jeszcze wracając do tego, dlaczego nie lecimy teraz w podróż poślubną. Dużo z Was pisze do mnie na Instagramie, czemu nie poleciliśmy nigdzie. Polecimy, tylko po prostu to nie jest dla nas dobry moment, bo mamy bardzo dużo pracy. Od dłuższego czasu nad czymś pracuję. Nieważne, nie będę Wam mówić, bo to bez sensu. Po prostu ważne rzeczy się teraz dzieją i nie możemy teraz wyjechać na 2 tygodnie, czy nawet na tydzień. Te 4 dni to jest dla nas taki maks i musimy być w miejscu, gdzie mamy dobry internet, tak żeby pracować tam. A wiadomo, że podróż poślubną chcielibyśmy zrobić już gdzieś dalej i na dłużej niż na 4 dni na Rodos. Chociaż ja się na maksa cieszę i traktuję to jako taką naszą mini podróż poślubną, więc super, naprawdę.
Chata ogarnięta, czy w kuchni jest bałagan, bo Juri robi pizzę, ale tutaj wszystko perfekto, mój mąż perfekto, szpilka gotowa. Gotowa jesteś? Wujek przyjedzie twój też ulubiony Piotruś. I ciotki, i twoja ulubiona ciocia Martyna. Szpilka widzicie, do niej się mówi, ale ona nie jest zainteresowana. Szpileczka, chociaż wszyscy nasi teraz przyjaciele zauważyli, że Szpilka przeszła jakąś przemianę i jest taka bardziej, wiecie, odważna, przychodzi. Wszyscy zawsze tylko Bengal i Bengal. Gdzie jest Szpila? Proszę bardzo, oto ona. Po prostu rzadko się tak zdarza, że ona jest taka, wiecie, ochocza do takich publicznych występów. Ona sobie ceni swoją prywatność, nie to co rodzice. Ja, słuchajcie, cały czas jestem w trakcie urządzenia tego pokoju. Będą tutaj duże zmiany. Dzisiaj w ogóle mieliśmy jechać do Ikei, ale oczywiście nie zdążyliśmy. O Boże. Widzicie, musi być równowaga zachowana w przyrodzie. Szpilka się nie chce pokazywać, a ten po prostu chodzi za mną wszędzie. O co ci chodzi? Bengale tak podobno mają i nawet sporo z was, osób, które mają Bengale, piszą do mnie, że te Bengale są wszystkie identyczne, one po prostu lubią pokrzyczeć. I Bengal tak sobie krzyczy całymi dniami. Tak. Ale kocham cię bardzo. Jesteś kochany, najsłodszy na świecie. Czekamy na gości, ja się zaraz szybko przebieram i oglądamy Top Model! Kurde, powiem wam, że naprawdę dzisiejszy dzień mnie zaskoczył, bo naprawdę rano się strasznie zdenerwowałam i tak się zmartwiłam czymś i po prostu taki miałam zły vibe. Wiem, że może tego nie było widać, bo ja jak nawet mam ten zły vibe, to ja i tak wydaje mi się, że jestem pozytywna w miarę. Rzadko mam takie dni, że naprawdę się jakoś czymś tak podłabię, no musi naprawdę bardzo mocno coś mną tak, wiecie. I zawsze staram się doszukiwać jakichś plusów i zawsze staram się spojrzeć od tej innej strony, ale dzisiaj było mi trudno rano i byłam naprawdę zła. I powiem wam, że naprawdę tak mała rzecz poprawiła mi humor, to nie było jedzenie, w sensie na początku poprawiło mi humor jedzenie, ale kurde, no w takim kluczowym momencie mojego wywodu brak miejsca na kartę pamięci, czyli klasyk. Wracając, wiem, że to zabrzmi banalnie, ale serio, miałam dzisiaj słaby poranek i słabo się ten dzień do mnie zaczął. No i zjadłam, było trochę lepiej, ale potem sobie tak pomyślałam i uświadomiłam sobie, że właśnie wkurzyłam się na po prostu jakąś totalną bzdurę, taką totalnie nieistotną rzecz, że na tle tego wszystkiego, co się teraz dzieje w naszym życiu, na tle tego, jacy my jesteśmy szczęśliwi, że mamy zdrowie, że mamy przyjaciół, że się realizujemy zawodowo, w miłości, że jesteśmy małżeństwem, że wszystko jest zajebiście, a to była taka pierdoła i nie powinnam w ogóle się tym przejąć. Pomyślałam sobie tak o tym i po prostu w sekundę cały mój vibe się zmienił. I nadal wiem, że brzmi banalnie, ale doceniajcie to, co macie zawsze. I mi jest też głupio, że ja rano o tym zapomniałam, wiecie? A nie jestem przed okresem. Przed okresem mogłabym sobie to sama wybaczyć. Na zasadzie różnie to bywa, dziewczyny, wiecie na pewno, o co chodzi. No i tak, dobra, słuchajcie, odezwę się do was, jak przyjdą nasi goście, pa! Bengal, słuchajcie, pije z kryształowego kieliszka. Nigdy nie widziałam, żeby on tak pił. To jest szok.
Boże, ale weźcie go, bo on się upije.
Bo podałam, Ewa, bo podane, wiesz co, podane inaczej smakuje.
A jeszcze się Top Model nie zaczęło.
Podane do stołu.
Sędzi, przepraszamy, naprawdę.
Angelika, przepraszamy cię.
Niewychowany bydle.
Będzie musisz z kranu, zamienimy się.
O nie, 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 nie.
No cioci Martynie?
Myślę, że tak go rozpieściliście.
Ja na pewno go nie rozpieściłem, proszę mi tutaj kurwa nie ogarnąć.
I got this weight on my shoulders, slowing me down. I don't know how it came about. And why the world is spinning faster every night. I feel I'm stuck in reverse somehow. But it ain't no one's fault that I am stuck here.
Chciałam powiedzieć, że jesteśmy nowymi jurorami. Wszyscy tu wszystko wiedzą, każdy zna się na modelingu najlepiej.
Jak Adrian wyglądał.
Ale jesteśmy zgodni.
Wyglądał jak Adrian.
Oczywiście.
Powiedział, że był top model i poszedł,
Dlatego go dzisiaj nie ma.
No przed chwilą siedziałaś tu, ale zajął ci miejsce.
No zajął mi miejsce, niech sobie siedzi, on lubi. Poczekajcie, bo będzie striptease.
Ewa, kończ nagrywanie.
Dobra, muszę kończyć, będzie... O kurde, co tu jest wojskowy? Oh god.
Ja lepiej to robię, mówię wam.
Czekamy.
Ewa, wyłącz kamerę. <laughs> Rozepnę koszulę.
Top model obejrzany, pośmialiśmy się, naprawdę było super i lecimy spać, co?
Lecimy.
Bo ja mam jutro bardzo ważny dzień.
Ale ja ładnie wyglądam. Też bardzo ładnie wyglądam. Zawsze to jak patrzymy tak w te aparaty, to jest tak, że ja jestem taki czerwony, a ty jesteś taka brązowiutka, a ja jestem taki...
No bo ja mam żółte odciski, jestem taka śpiąca.
A ja wyglądam, jakbym cały czas chlał alkohol, a ja nie piję cały czas alkoholu, naprawdę.
Ja już jestem taka śpiąca, mówię wam.
No, słyszałem, bo byłem w toalecie przy tylko i taka była ta cisza. Bo zazwyczaj Ewa jak już jest zmęczona, to nic nie mówi, a jak jest trochę, że jeszcze ma ten, to tylko chodzi tylko... Ja mówię, z kim ty gadasz?
Coś tam burczę, sama ze sobą.
Z kim ty gadasz? Sama ze sobą.
Bo ja gadam, wiecie?
<laughs> A ja zawsze stałem, z kim ty gadasz?
Ja gadam sama do siebie.
A i tak, a ty masz to po babci chyba, nie?
Tak, moja babcia też tak mówi.
Chodzisz i tylko, ale coś takiego, że jest cisza w mieszkaniu tylko i tylko buczenie takie, słodkie to jest.
No i tak, dzisiaj, słuchajcie, Bengal nam <laughs> zrobił wieczór. Co on odwalał?
On dzisiaj był taki śmieszny.
On w ogóle był komiczny.
I jeszcze stał.
A potem jak się zaczepił, jak Juri w ogóle szedł, on spał.
No ja idę, a on to ko mnie. I zaczepił się o ten.
A Bengal go tak łapał, żeby go głaskać. Pan Żulku w dupie się poprzewracała, naprawdę.
Patrz, nie nagrywaj tam, bo tam z tyłu jest GBS, dobrze jest.
A co oglądałeś?
A to z fejmu coś tam.
Aferki? Ja zaraz idę pod prysznic. I lecę spać, bo jutro muszę wstać, słuchajcie, o 6:30. Jutro czeka mnie mała trasa. Standardowo jak zawsze się z niczym nie wyrobiłam, bo my nie możemy się przestawić, co?
Oj, będzie warto.
My jakoś mamy, kurczę, od momentu ślubu po prostu mamy coś takiego, że potrafimy iść spać o drugiej, trzeciej.
Ja to ledwo wstaję rano.
Strasznie się przestawiliśmy tak na taki nocny tryb.
Szok jest dla mnie to, że ty zawsze jesteś przede mną i mówisz Juri, jeszcze 5 minut.
Nie jestem w stanie wstać wcześniej niż o 9:00, jak idę spać o tej trzeciej. I potem po prostu nie starcza mi dnia, żeby zrobić wszystko i codziennie mam jakieś opóźnienie i codziennie obiecuję sobie, dobra, zmuszę się i pójdę spać wcześniej. Potem mi się to nie udaje i mówię sobie, dobra, wstanę, zmuszę się i po prostu jak ten budzik zadzwoni, kurde, przedwczoraj chyba, wiecie co zrobiłam?
Przysięgam wam, dzwonił mi budzik od godziny 8:30. Mam drzemkę co 10 minut i do godziny 11:30 naciskałam drzemkę. Czujecie to? Prawie 3 godziny naciskałam co 10 minut drzemkę. Jestem jakaś nienormalna. Totalnie się nie mogę obudzić, ale liczę na to, że jutro... O, jutro będzie przełomowy dzień, mysza.
No.
Dla mnie, dla ciebie pewnie nie. Bo ja jutro muszę wstać.
Ja dzisiaj miałem taką
Ja jutro na bank wstanę, bo jadę zrobić coś bardzo dla mnie ważnego, więc nawet jak będę bardzo zmęczona, to no, będę miała adrenalinkę, ja taką ekscytację i wiem, że wstanę.
ekscytację będziesz miała, nie? Ja dzisiaj miałem taki pomysł a propos twojego kanału.
No. No.
Powiedzcie mi, widzowie, czy chcielibyście zobaczyć wszyscy tak.
Masz retainer? No.
Czy chcielibyście zobaczyć film, w którym Ewa odtwarza moją pizzę? Bardzo chciałbym to zobaczyć.
Ja nie chcę.
A ja bym chciał...
<laughs> Nie napiszcie, że nie, ja nie chcę.
Napiszcie, że tak, napiszcie, że tak, bo ja bardzo bym chciał to zobaczyć.
Ale po co, mysza?
Jak robisz ciasto, to będzie takie słodkie.
Nie, nie chcę bardzo. Napiszcie, że nie. Ja nie lubię gotować.
Wiesz, że jak mówisz, żeby nie pisali, że nie, to będą pisał, że tak.
No wiem, wiem, no.
To będzie fajny odcinek, naprawdę, ja wam mówię.
Ale jestem przerozmazana. Dobra, miśki.
Miśki pyśki.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jest w ogóle super oglądać Top Model taką ekipą, bo po prostu mamy takie komentarze i tak się uśmialiśmy, że hej, dobra.
Każdy coś od siebie dodaje. Każdy coś od siebie dodaje, to jest piękne.
Całujemy was.
Ja też całuję.
Buziaczki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A, sorry, nie, muszę coś jeszcze powiedzieć. Ja zawsze tak robię, zauważyłeś?
Mhm, zawsze.
Muszę powiedzieć jeszcze, że bardzo wam dziękuję. Kurde, tak na koniec, nie wiem ile osób wytrwa. No dobra. Dziękuję wam, ponieważ ostatnio przypomniałam wam o subskrypcji mojego kanału i naprawdę...
Poczekaj.
Yuri!
<laughs> Specjalnie to zrobiłem.
Specjalnie to robisz, żebym się nie...
Tak.
Chcesz być pierwszy w tych 100 tysiącach, zobaczcie jaki. Wodę mi puszczę, żeby mnie zagłuszyć. Bezczelność.
Nie mów tak, bo zaraz mnie przybijecie.
Idź sobie już spać, ja zaraz przyjdę. Jak do dziecka. Idź sobie tam pooglądaj bajki. Ja zaraz przyjdę, jeszcze...
Jura, Jura, idź spać już.
Chciałam wam bardzo podziękować za to, że ostatnio poprosiłam was o subskrypcję i zwróciłam wam... Co się śmiejesz ze mnie?
Powiedziałaś subskrypcję.
Yuri.
Jesteś najsłodsza.
Chciałam wam bardzo podziękować. <laughs> Przestań! Jezu, on mi nie da powiedzieć.
Przepraszam, nie mogę, Myszka, ty jesteś taka słodka.
A ty nie jesteś słodki, cicho bądź.
Dzięki.
Żartowałam, jesteś słodki.
Jak miś Haribo?
Jak miś. Dobra, wracając. Chciałam wam bardzo podziękować za to, że po moim ostatnim filmie, w którym zwróciłam wam uwagę na subskrypcję, na to, że Dużo z was mnie ogląda, nie subskrybuje, to subskrypcje urosły. Także dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że urosną jeszcze bardziej i dobijemy do tych 100 tysięcy. Już słuchajcie, w domu jest wybrane miejsce, gdzie będą wisieć przyciski. Także no, nie zawiedźcie nas, bo ściana będzie stała pusta, a nam będzie smutno. Całujemy was bardzo mocno, życzymy wam, znaczy ja tu siedzę sama, mówię w liczbie mnogiej, bo Juri jest obok, ale go nie widać. Życzymy wam cudownego dnia, wieczoru i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa!
I got this weight on my shoulders, slowing me down. I don't know how it came about. And why the world is spinning faster every night. I feel I'm stuck in